Słuchajcie, no, świat, nie, ja jestem w ogóle tak, ja wiem, że to jest podpucha teraz, takie pytanie, ale ten świat jest, słuchajcie, tak szalony.
Po co? No. Mm.
Jesteśmy tak przebodźcowani. Nawet sobie nie zdajemy z tego sprawy. Wszystkie rzeczy, większość rzeczy, które robimy, myśląc, że odpoczywamy, to są dalej bodźce, które nas wykańczają powoli, prawda?
Mm. Tak.
Wszyscy wiedzą, że scrollowanie nie ma nic z odpoczynkiem, ale widzisz, jesteś tego świadoma i to też trochę wychodzi z jogi, bo ludzie często robią te rzeczy, nie wiedząc, że to robią.
Że. <laughs> No tak, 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 nie. Tak. A, tak.
No my żyjemy w trochę innych czasach, gdzie jesteśmy przebodźcowani wszystkim. Już pomijam sytuację polityczną, geopolityczną na świecie, co się dzieje w ogóle w każdym zakątku świata.
Mm.
Ale no, będąc rodzicami, będąc partnerami, mając rodziców, zwierzęta i tak dalej, ciągle jesteśmy w jakimś, jeżdżąc samochodem, jeżdżąc metrem, autobusem, cały czas ktoś nas gdzieś tam wystawia na próbę.
Tak. Tak.
I ta joga i w ogóle bycie w takim tym życiu jogina, no nie, życie z jogą, polega na tym, że wchodzisz w te takie stany trochę łagodniej, czyli nie jesteś tak, tu cię ktoś wkurza, za chwilę, nie wiem, wypijesz kieliszek wina, mówisz, dobra, już jest super.
Mhm. Mhm. Tak.
Tylko zauważasz te niuanse, tak? I potrafisz nad tym jakoś mieć kontrolę, że nie wszystko cię tak wyprowadza z równowagi bardzo szybko.
Mhm.